Siemka, y, ja jestem Afriko i chciałem wam powiedzieć, że y, zacznę nagrywać filmiki po długim powrocie. Mm, e, filmiki będą nagrywane e, z kimś, nie będzie filmików, że będę sam. Mm, Może niektóre będą na przykład z jakichś modów, ale to też nawet jak będą mody, to będę z kimś nagrywał. E, e, spróbuję zaprosić i na pewno to mi u- wyjdzie. Będzie jakaś na przykład sławny youtuber, na przykład typu Bremu albo Vertez albo ktoś. No nie mówię, że to oni, ale y, zobacz, jak ktoś będzie. E, jak e, wrzucę ten filmik, to dwa dni e, później wrzucę filmik z hardcora. To będzie pierwszy filmik, pierwsza seria, e, w której no będzie się coś działo. Będziemy po prostu, e, nie będzie tak, że dostaniemy, ba- e, że e, dniemy i dostaniemy bana i co, już nie gramy. Po prostu się odbanujemy. E, Będziemy nawet grać, a nie będziemy grać na cheatach oczywiście. Em, e, To tak, chciałem wam tylko to powiedzieć. A, filmików będzie więcej i piszcie w komentarzach, jakie chcecie filmiki. E, to, no to co, siema, oceniajcie, subskrybujcie i pamiętajcie, piszcie w komentarzach, jakie chcecie filmiki, jakiego typu i z jakich serwerów. Będę wam podawał serwery. To, a, i skina na razie, wa- na razie wam nie pokazuję, bo to niespodzianka. E, I gdzieś za tydzień będzie konkurs. Do wygrania będzie gift code oryginalny e, z Minecraft kropka net. E, No to coś, to siema.